Jak śmiesznie!
Nie no, dobrze wyglądasz.
Co ty masz za na głowie?
Co jest?
Pewnie zastanawiacie się, czemu jestem w czapce. W dzisiejszym odcinku zrobiłem coś ze swoimi włosami i w dalszej części odcinka właściwie dowiecie się, co z nimi się stało. Miałem już takie dosyć długie włosy, które mnie irytowały i powiedziałem sobie po prostu, że czas na jakieś zmiany. Więc zobaczycie dzisiaj cały proces zmiany moich włosów. W sumie proces może nie, ale zobaczycie, co zrobiłem oraz reakcję moich przyjaciół oraz innych youtuberów, influencerów na po prostu moją nową fryzurę. Jeżeli podoba wam się taki format filmów, czyli takie lifestyle'owe filmy, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, że chcecie więcej takich filmów, bo chcę trochę jakby wrzucać też coś innego niż Roblox. A uważam, że tutaj dla was mogę się fajnie sprawdzić i taki content może wam się podobać. Jeżeli jesteście nowi na kanale, to koniecznie zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. No i nie zapomnijcie wbić do mnie na Instagrama, który wyświetla wam się tutaj, bo to bardzo ważne, bo zacznę wrzucać więcej zdjęć. Obiecuję, ale Instastories bardzo fajne, widzowie, jest tam, więc wbijajcie koniecznie. A my już przechodzimy do tego, co się stało z moimi włosami. Jestem spóźniony 20 minut, ale jestem na miejscu i zaraz właśnie wchodzę tutaj do salonu, żeby ogarniać te włosy. Niestety, ale nie nagrałem nic z procesu robienia włosów. Nie chciałem po prostu stresować pani, która wykonywała mi, ponieważ ludzie różnie reagują na kamerę, więc po prostu... Efekt końcowy prezentuje się tak i tak szczerze, ja myślałem, że będę zupełnie inaczej wyglądał w kręconych włosach, a wyglądam inaczej niż sobie to wyobrażałem, ale mi się strasznie podoba, tak szczerze. Ja jestem w szoku, że tak jakby tak mi jakby ten skręt wygląda na mojej głowie. Ale naprawdę jestem zadowolony, zobaczcie. Pani powiedziała mi jeszcze, że dodatkowo te włosy trochę się jakby rozprostują minimalnie, więc lekko to będzie jeszcze inaczej wyglądać, ale że efekt będzie mniej więcej zbliżony do tego, co jest obecnie. Więc co, teraz nas czeka reakcja wszystkich. Muszę zrobić reakcję koniecznie mamy, Jawora, Bartka, Oli, Wiktorii, zadzwonić do Yoshiego, do Filipa, przecież to będzie jakiś hit, ja nie wiem, co to będzie, więc oglądajcie, żeby zobaczyć reakcje innych, jak oni zareagowali na to. Siema!
Siema! Olosie.
Zajebiście, nie?
O matko święta.
Co jest?
Ale nie wiem, dziwnie.
Dziwnie, nie? Ale... Cześć, Tymuś!
Kto to jest Tymon?
O, widzisz, ale poznał mnie.
Ale dziwnie, człowieku.
Dziwnie, ale fajnie, nie? Mi się podoba na przykład.
Oloś.
Podoba ci się?
Wiesz co, nie wiem, nie mogę powiedzieć nic, wyglądasz dziwnie, zdecydowanie lepiej niż w tych długich, prostych z ostatnich dni.
Lepiej, nie? Dużo.
Ale wciąż źle, za długich. A wyglądasz dziwnie. Dobra, przyślij matce foto.
Dobra, papa.
Miłego, papa.
No mama była trochę wystraszona, ale to dlatego, że jest nieprzyzwyczajona, bo całe życie miałem proste włosy, a tu nagle przychodzę i mówię na kamerkach, że siema, zobacz, co mam na głowie.
Cześć Karol, Jawor, znaczy Max.
Jak ci się podoba?
Ładnie wygląda, zajebiście.
Co nie?
Ej, inny człowiek, ej, gruby taki jesteś teraz.
Fajnie. <laughs> Idziemy coś zjeść?
No możemy pójść coś zjeść.
Dobra.
Pokaż tu z tyłu. Zajebiście.
Zajebiście jest, nie?
Zadowolony?
No. Ja jestem zadowolony.
A pani jak się podoba?
Lożki sobie zrobił. Bardzo ładnie, nie?
Ładnie jest? Cieszę się.
Cudownie wygląda.
Też tak myślę.
Jeszcze są wilgotne, czy
Tak, lekko jeszcze są wilgotne, no. Jeszcze trochę się rozprostują.
Po rozczesaniu będą jeszcze troszkę inaczej.
Dokładnie. Co, szybkie jedzonko i będziemy patrzeć reakcje innych, ale mi się bardzo podoba, no.
Dobrze, fest wygląda.
Też tak uważam.
Stresowałeś się Max?
Ty jesteś takim śmieciem Słuchajcie, mam Filipa, oczywiście Yoshiego, z którym mieszkam. Obecnie jestem tutaj na jakiś czas, więc dzwonię, jestem ciekaw reakcji Filipa, nie pokazujemy się na początku.
No.
Siema, co u ciebie?
Siema, git. Na trening idę teraz.
Wszystko w porządku?
O, fajny aparat, no.
Fajny, co nie?
No. O! Ale zajebiście! Ej, stary! Giga dobrze to wygląda, tak szczerze.
Dobrze jest, nie?
No, ej, jest dobrze, serio. Ja myślałem, że wiesz, to będzie tak wyglądać. A, okej, nie? Ale tobie tak to pasuje.
No.
Robiłeś tam, gdzie ja mam?
Tak.
Widać, bo z przodu ci jeden odstaje.
W tym samym miejscu robiliśmy.
Nie no, giga fajnie.
Cieszę się.
Serio, myślałem, że będzie ale dobrze wyglądasz w tym.
Dobra. Dobra.
Bardzo ładnie.
Kozacko. Dziękuję bardzo, Filipku, i miłego treningu.
Spoko, dzięki bardzo.
Pożegnaj się dla widza.
Jak śmiesznie! Jaką? Ej, ale tak dziwnie, w sensie dziwnie. Ja wiem, że one będą inaczej wyglądać, jak ty sobie je umyjesz, ale tak...
Ja jestem giga zadowolony, nie?
W sensie, przypominasz mi kogoś z bajki.
Na przykład.
Była jakaś taka bajka i był taki właśnie uśmiechnięty.
Tego przystojniaka z bajki, nie?
Tak, tak, no. Z takimi dużymi uszami był taki chłopczyk i miał właśnie takie loki.
Siema.
Siema.
Cześć.
Cześć.
Co tam?
Dobrze, co u ciebie?
Nic nowego, ciekawego.
Wszystko dobrze? Co robiłeś dzisiaj cały dzień?
Ej, ej, ej.
Wiesz, byłem z psami, te sprawy.
Aha.
Nie byłeś z psami, ja byłam.
No. No dobra, nieważne, no. Bawiłem się z psami, wiesz, te sprawy, no, ten.
Aha.
Co?
Nic.
Nie no, dobrze wyglądasz.
Ej, ale ma dużo
No.
Nie.
lepiej, ma lepiej zrobione niż ty miałeś.
Szczerze? A ty byłeś tam, gdzie ja byłem?
Tak.
On był u Basi, ty byłeś u Kasi.
Ja byłem u Kaśki, no.
Ja byłem u Basi.
To Baśka lepiej robi.
No, Baśka lepiej robi trwałą.
No.
Nie, wygląda to dobrze.
Ja jestem giga
Ja myślałam,
Dobrze
zadowolony też.
że będzie gorzej, w sensie
wygląda. Myślałem, że będziesz miał takie jak Freeze Wifona na głowie, ale jest okej, jest okej.
Na szczęście nie, no.
No co ci...
trzeba dać fryzowy ten.
Gratuluję, gratuluję, bo w końcu prawdziwy influencer z ciebie. Nie masz McDonalda na głowie, literki M, bo no wiadomo.
Aha.
A
Przestałem być alternatywką, tak?
Tak, przestałeś być alternatywką, tak.
Dobra.
Wiktoria idzie do nas, widzowie, i będzie reagować na niesamowitą fryzurę Freliego.
Aha.
Tak jest, tak będzie.
Cześć.
Co ty masz za makaron na głowie?
Dobrze!
Jejku. Ej, ale w sumie spoko wygląda.
Takie świderki takie, nie?
A?
No.
Fajne, nie?
Masz fryzurę jak Fryz. Albo jak Paweł w sumie.
Nie no, ja wyglądam lepiej.
Ej, bez kitu, jak Paweł masz w sumie włosy zrobione.
Nie no, lepiej wyglądam.
A tak, to
Nie, miał dłuższe włosy, więc lepiej,
Nie.
No, przez to, że dłuższe...
ma lepiej zrobione.
Nie, nic.
Nie, to jest na twojej tej długości takiej.
I tak, no i zobacz, że ja boki mam takie lekko tu dłuższe, a Paweł ma, widzisz, boki tak wycięte, nie?
Tak. Tu ma wycięte. Ale nie, szczerze mówiąc, wyglądasz lepiej niż w tamtych włosach.
Fajnie to wygląda.
A tobie się podoba?
Nie.
Ale zobacz,
<laughs> Nie, żartuję, podoba mi się.
poprzednia fryzura jego kopiowała Yoshiego, a teraz kogo skopiował?
Dobra, to wytniemy.
Serio, zdecydowanie lepiej wyglądasz, no.
Dobrze, dobrze, no.
Cieszę się, cieszę się.
Pa.
Dziękuję. Bałeś się.
Co?
Co?
Powiedziałam, że podoba mi się.
Aha, podoba mi ci się?
Aha.
Słuchaj.
Podobają mi się twoje włosy. Nie dodawaj sobie za dużo, bo twarzy
Nie ty!
Mhm, jasne, ja już...
nie zmieniły.
Słyszeliście to? Nie wstawię twojego Instagrama za karę. Dobra, papa. Słuchajcie, właśnie wrócił Szymek. Zaczął walić do drzwi, jest w ogóle pierwsza w nocy. Zobaczymy reakcję jego na włosy.
Co jest?
Siema!
Czekaj, jest... Ej! Ty wyglądasz jak z Ratatouille, ten taki, ten fryzjer.
Ej, rzeczywiście.
I to jest jak z... Jezus, ja mówię, skądś kojarzę. I teraz ty wyglądasz jak ten z Ratatouille. Gdzie masz tego szczura?
Nie mam szczura.
A my zaraz rozsypiemy.
Jak ci się podobają włosy?
Fajne.
Fajne?
Fajne.
Utrzyma mi się to przez pół roku.
To ratunku nie ma już przez pół roku.
No chyba, że na łyso. <laughs> Więc jest zatwierdzone przez ciebie też.
Fajnie. Jest spykę, no.
No i tak jak widzieliście i zresztą widzicie teraz, mam kręcone włosy. Mi się efekt bardzo podoba, jakby ktoś wiedział, jak to się nazywa, to się nazywa po prostu trwała ondulacja. Nakładają wam wałki na głowę, potem taki specjalny płyn, spłukują to itp. I wychodzi właśnie z prostych włosów coś takiego, czyli takie kręcone włosy, takie sprężynki. Mam nadzieję, że efekt wam się podoba, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o mojej nowej fryzurze. No i mam nadzieję, że miło wam się oglądało ten film, no bo w sumie to by było dla mnie najważniejsze. Od teraz raz w tygodniu będzie się pojawiał właśnie taki film lifestyle'owy, więc koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, żeby żaden po prostu film was nie ominął. A my widzimy się jutro w następnym filmie Robloxowym. Do zobaczenia i cześć!